Heja! Dzisiaj zapraszam Was na taki troszeczkę inny filmik, ponieważ jestem bardzo, bardzo zadowolona i bardzo szczęśliwa z tego powodu, iż udało mi się zakupić naprawdę dobrej jakości, a tanie lakiery. Chciałam się tym z Wami podzielić. To są lakiery z tej nowej limitowanki Wibo. Oczywiście ja je kupiłam, to nie jest żadna recenzja sponsorowana ani nic w tym stylu. Kupiłam je sama sobie, zawsze sama sobie kupuję i z Wami się mogę tym dzielić. I co chciałam Wam powiedzieć na temat tych lakierów? One naprawdę dość dobrze się nakładają i jak pierwszy raz jestem tak zadowolona z lakierów Wibo, a miałam już ich kilka w swojej przeszłości, wiadomo. Um, naprawdę żadna z tych serii, nawet limitowanych, kiedy coś tam kupowałam z tej ichniej limitowanki, nigdy, nigdy nie dostarczyła mi tyle radości, że tak to nazwę. To jest seria lakierów piaskowych, one się nazywają Candy Shop. Ja mam kolor jeden, trzy i cztery. To jest kolor cztery, trzy i jeden. Dzisiaj na paznokciach mam oczywiście ten lawendowy, czyli numerek cztery. Powiem Wam, że naprawdę te lakiery są świetne. Jeśli lubicie efekt piasku na paznokciach, będziecie naprawdę zadowolone, także polecam. Zwłaszcza, że teraz będzie promocja ta w Rossmannie od piątego bodajże maja, minus czterdzieści dziewięć procent na lakiery. Także polecam Wam serdecznie, wtedy będziecie mogły sobie kupić dwa w cenie jednego, także naprawdę, naprawdę warto. Lakiery świetnie się utrzymują, około tygodnia wytrzymują na moich paznokciach, wiadomo, w zależności od tego, co robię, dają radę do tygodnia wytrzymać, także wiadomo, jak się obijam i prawie nic nie robię, no to nie ma opcji, żeby cokolwiek się z nimi stało. Te są trzy dni temu bodajże malowane i mniej więcej tak wyglądają. Nie patrzcie na kształt moich paznokci, ja większość życia je obgryzałam, dlatego nie są zbyt e, może atrakcyjne. Także e, jeszcze raz chciałam Wam serdecznie je polecić. E, naprawdę warto, warto spróbować i to właściwie byłoby na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, dziękuję, że ze mną jesteście. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo ciepło i serdecznie i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa!